Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wszystkich znaków zodiaku na pełnię księżyca w Baranie na 29 września 2023 roku. Tematem tej pełni będzie dzikość, działanie, stanięcie za sobą, także napięcia w relacjach i akceptacja różnic właśnie między partnerami. Dobrze. Zobaczymy, jaka tutaj energia ogólna będzie chciała się pokazać dla wszystkich znaków. I zaczynamy. I mamy tak. 8 buław, paź mieczy i mamy tutaj króla kielichów. Dobrze. Więc powiedziałabym, że no, trzeba uważać, tak? Ponieważ no, mamy tą ósemkę buław, czyli coś tam wypuszczamy, coś wypuszczamy w świat, tak? No ale też pokazuje się ten paź mieczy, czyli no, może to, co wypuszczamy, czy ktoś wypuszcza, nie jest do końca takie dojrzałe i przemyślane, żeby później tego nie żałować, tak? Albo właśnie co zrobimy z tymi informacjami. Może te informacje, może odbiorca jest niedojrzały tych informacji. I jest na końcu na szczęście król kielichów, czyli jest tutaj takie opanowanie, tak? Opanowanie sytuacji, opanowanie na poziomie tym emocjonalnym. Jakby te dwie postaci nie są sobie równe, tak? Więc tutaj mogą być jakieś różnice w komunikacji, tak? Różne poziomy. No oczywiście to może się bardzo, bardzo różnie skończyć, tak? No, może ten paź dostać po nosie od tego też króla. Więc tak jak powiedziałam, no tutaj może to różnie wyglądać, bardzo trzeba uważać. Też w zależności, kto tutaj jest paziem, kto jest królem. Oczywiście no, <laughs> ten król kielichów też może być takim wyrozumiałym dla tego pazia, tak? Ale to już jest bardzo indywidualne. Ogólnie bym powiedziała, że trzeba uważać na tą energię, co się wypuszcza i do kogo, tak? Dobrze. Zobaczmy, co tutaj będzie, co tutaj się pokaże u poszczególnych znaków zodiaku. Dobrze, zaczynamy tradycyjnie od baranków. Baranki mają 9 denarów. Byki mają kochanków. Bliźnięta królową kielichów. Raki 6 kielichów. Lwy 7 buław. Panny króla mieczy. Wagi 3 denary. Skorpiony 2 buławy. Strzelce 6 buław. Koziorożce 2 kielichy. Wodniki as kielichów i ryby arcykapłankę. Tutaj na spodzie jeszcze mamy 9 buław, czyli jakiś upór, spojrzenie na pewne sprawy z innej perspektywy. Też mamy tutaj oświecenie z tym związane. Wisielca i 3 buławy, czyli co chcemy przyciągnąć, tak? I czy warto się przy czymś upierać, tak? I co warto dociągnąć, a co sobie odpuścić. Dobrze. Oczywiście jeszcze tu wracając do tej energii ogólnej, powiedziałabym jeszcze, o tutaj zobaczyłam, no paź mieczy to też zdobywanie informacji. Więc tutaj jeszcze bym Powiedziała tak, no może te informacje, które przychodzą, są niewystarczające. Czy Wy to wypuszczacie, czy powiedzmy dla kogoś, tak? Czy dla Was. Może tutaj jest zebranie jeszcze informacji, nauczenie się czegoś, tak? I no, zupełnie inaczej tak to tutaj może wyglądać już ta energia. Więc też no, będziecie potrafili łatwo rozpoznać, jaka u Was jest ta sytuacja, tak? I jest tu pełne opanowanie na poziomie emocjonalnym, ale tak jak powiedziałam, czegoś tutaj jeszcze brakuje, jeszcze trzeba się coś tam dowiedzieć. Więc też tak może być. Dobrze, zaczynamy. Zaczynamy od baranków. Baranki mają 9 denarów, więc dobra energia, żeby rozprawić się z tą tutaj ogólną. Myślę, że jeżeli będziecie właśnie potrzebowali jakiejś wiedzy, nie będzie problemu, żeby się tutaj douczyć, żeby zgłębić tą wiedzę. Jesteście osobami samowystarczalnymi, daliście sobie radę nieraz, więc i tym razem sobie poradzicie z tą sytuacją. Dobrze. I tutaj jest fajnie, macie denary, miecze, kielichy, więc jest praktycznie tu i buławy, wszystkie żywioły, taka równowaga, bym powiedziała. Natomiast byki mają kochanków, może to oczywiście być związane z uczuciami, jakieś tutaj tematy wychodzić mogą tutaj. Może trzeba dokonać wyboru, tak? Może są jakieś dwie osoby i trzeba dokonać wyboru, tak? Więc też tutaj jakieś mogą, mówię, informacje, może jeszcze coś potrzebujecie uzupełnić. Może jest tutaj też różnica między Wami, tak? Też może być taka sytuacja, że tutaj nie ma takiej równowagi, tak? Że jedna osoba właśnie jest taka porywcza, jest święcie przekonana, że ma rację, a tutaj jest ten król kielichów, więc to też zależy właśnie, na ile ta osoba jest Wam droga, tak? I na ile chcecie się jakby naginać i pracować wspólnie ze sobą, tak? Na ile ten król chce pracować z tym paziem, żeby troszeczkę właśnie, żeby on wydoroślał. Dobrze. Następnie mamy bliźnięta. Bliźnięta mają królową kielichów. Patrzę, że fajna para tutaj byłaby, ale ona wylewa coś tą wodę z tego <laughs> kielicha.
Wylewacie, więc może tutaj jakieś tarcia, coś tutaj jednak nie podoba się tej królowej, więc też tak może być, ale też no, może właśnie jakieś dodatkowe jeszcze informacje też tutaj zdobywacie, ale te osoby tutaj są na tym samym poziomie, tak? Więc tutaj łatwiej będzie dojść do porozumienia. Oczywiście, jeżeli tutaj no, jeszcze coś, jakieś inne tematy się nie wkradają, tak? Które są raniące dla którejś ze stron. Dobrze, następnie mamy raki. Raki mają 6 kielichów, więc myślę, że tutaj u Was dojdzie właśnie do jakiejś równowagi, do zbalansowania, jaka by to nie była sytuacja. Dużo wyrozumiałości ta kobieta ma dla tego dziecka, więc myślę, że i ten król dla tego pazia. Więc tutaj się bardzo ładnie pokazuje, harmonijnie, że jeżeli nawet tu są jakieś różnice w komunikacji, to spokojnie dacie sobie radę i po prostu skorzysta jedna i druga strona na tym, tak? Ponieważ tutaj się wszystko ładnie zbalansuje, więc u raków naprawdę bardzo ładnie tu wygląda. Jeżeli chodzi o lwy, lwy po prostu są na uprzywilejowanej pozycji, a więc po prostu no już samo to mówi tak, że uda Wam się coś tam obronić, co jest dla Was ważne, tak? Oczywiście bez walki się nie obędzie. No może nie jest to takie satysfakcjonujące, tak? Ale tak jak powiedziałam, no to, co jest dla Was ważne, uda Wam się obronić, przeforsować, więc będzie dobrze, tak? Będzie dobrze tutaj. Dobrze, następnie panny. Panny mają króla mieczy, więc też bardzo fajna energia. Patrzę, że tu jest dużo osób, więc tu bym powiedziała, że u Was ja to widzę bardzo dobrze, dlatego że to są król i kielichów i król mieczy, są to osoby na tym samym poziomie, więc jeżeli tu brakuje jakiejś informacji, to bardziej wygląda, że tu brakuje informacji, bo król mieczy świetnie włada tym mieczem. Więc tu bym w ten sposób na to spojrzała, tak?
Że tutaj o to chodzi, tak? Że tu jeszcze trzeba coś może uzupełnić u Was, tak? No chyba, że to jest, że tu są trzy osoby, tak? No to myślę, że też te osoby to sobie spokojnie z tym paziem dadzą mieczy. Tylko tak jak powiedziałam wcześniej tu jakiemuś znakowi, tak? No jak się po prostu czy dadzą po prostu po nosie temu paziowi, pokażą, gdzie jest jego miejsce, czy po prostu zrobią to w taki sposób jak u raków, taki życzliwy i po prostu z taką czułością matczyną podejdą do tego pazia, tak? Więc też to może różnie wyglądać. Dobrze. Następnie mamy wagi. Wagi mają 3 denary, więc myślę, że tutaj będziecie stawiać na współpracę, ponieważ to 3 denary to jest współpraca na wysokim poziomie, więc raczej ten paź mieczy to tutaj by nie pasował. Więc bym powiedziała, że tutaj też ewidentnie jakiejś informacji jeszcze brakuje, trzeba się czegoś douczyć, dowiedzieć, tak? Że tutaj myślę, że o to chodzi w Waszym przypadku. Następnie mamy skorpiony. Skorpiony mają dwie buławy, więc też tu myślę, że będzie dobrze, tak? Że będą tutaj plany czynione. Czy to jakieś informacje zdobywacie, czy to jest jakaś osoba. No mimo wszystko tutaj będziecie planować tą swoją drogę. Po prostu to, co jest, będziecie brać i z tego robić właśnie to, co się da najlepszego, tak? Z tej mieszanki. Więc też bardzo fajnie i bardzo kreatywnie można właśnie do tego podejść. Następnie mamy strzelce. Strzelce mają 6 buław, więc tutaj nie ma co dodawać, no po prostu sukces jakiś, tak? Uda Wam się tutaj osiągnąć sukces. Możecie być właśnie też przez innych tutaj podziwiani. Mogą Wam zazdrościć, tak? Tego posunięcia, tego sukcesu. Więc no, macie bardzo fajny czas. Myślę, że też Wam się uda i to bez względu, czy tu zbieracie jakieś informacje jeszcze, uzupełniacie, czy po prostu jest tutaj jakiś paź. Myślę, że to wszystko tak potraficie obrócić, że to się zamienia w złoto, tak? Więc u Was też bardzo ładnie.
Następnie mamy koziorożca. Koziorożec ma dwa kielichy, więc myślę, że też tutaj uda Wam się bardzo fajnie coś z tego wyciągnąć, tak? Mogą to być też jakieś uczuciowe sprawy, relacyjne. I tak jak powiedziałam, czy jeszcze jakieś uzupełnienie informacji, czy po prostu, no może tutaj nie ma takiej pełnej równowagi, ale no jest tutaj życzliwość, jest chęć współpracy, bycia razem. Może są właśnie jakieś inne zalety, które są ważniejsze, tak? I może w czasie uda się tego pazia mieczy troszeczkę złagodzić, żeby on wydoroślał, poprowadzić, tak, poprzez właśnie poprzez miłość, tak? Poprzez miłość pokazać mu jakieś inne drogi, żeby on troszeczkę, tak jak powiedziałam, wydoroślał. A może też po prostu, tak jak powiedziałam, jakieś jeszcze informacje, tak, że trzeba coś między sobą ustalić, dowiedzieć się. Ale tak jak powiedziałam, jest też ten król kielichów, który jest stabilny, więc myślę, że dojdziecie do porozumienia i może być bardzo fajnie, bardzo ładnie. Wodniki mają asa kielichów, więc też to może być jakaś sprawa relacyjna, też miłosna. Też myślę, że tutaj bardziej jest zdobywanie jakiejś informacji, tak? Jest tutaj jakiś impuls, ktoś coś wysyła, jakieś wiadomości. Tu jest ten kielich, przychodzi ktoś z kielichem, tu jest otwarty też ten kielich, więc myślę, że tak jak u koziorożca jesteście w stanie się fajnie tutaj dogadać i po prostu stworzyć coś wartościowego, bo z królem kielichów to myślę, że w tym obszarze no, można zbudować coś fajnego, tak? Może to być fajna relacja, jaka by to nie była, czy miłosna, czy przyjacielska, czy jakaś partnerska, to może być bardzo wartościowe, bardzo fajnie. Rybki, ryby mają arcykapłankę, więc jest tutaj dużo niewiadomych. Ktoś czegoś do końca nie chce powiedzieć, ujawnić. Mogą być też właśnie jakieś konflikty, Może zbieranie też informacji, ale jeżeli jest to zbieranie informacji, to myślę, że może się Wam nie udać, tak, bo arcykapłanka niechętnie tutaj chce powiedzieć cokolwiek, więc tutaj myślę, że ten paź mieczy za dużo się nie dowie. I co? No, po prostu trzeba się tutaj zdać po prostu na intuicję, tak? Na ten pierwszy impuls. Oczywiście ważne jest, żeby właśnie wychwycić ten impuls, tą intuicję, kiedy ona przychodzi, no bo później to już jest takie analizowanie, tak? I właśnie kombinowanie, a to nie o to chodzi. W arcykapłance chodzi o taki głos intuicji, żeby go usłyszeć. No i też trzeba mieć dobry kontakt, tak, z tą intuicją. Więc tak to u Was wygląda. Więc myślę, że fajne czytanie. Myślę, że fajna będzie ta pełnia w Baranie na 29 września. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!